Siemanko kochani, nad moją wyspę zbliża się tropikalny sztorm, który ponoć może przeobrazić się w huragan. Utknęłam zatem w domu, postanowiłam wykorzystać moment i zaprosić Was znów do dyskusji. Pogadajmy o tym, czy da się podróżować bez znajomości języków obcych. Jakich języków warto się uczyć, jeśli marzycie o podróżach, a także jak łatwo nauczyć się nowego języka. Mam nadzieję, że za chwilę nie zerwie mi dachu z ponad głowy, bo wieje coraz silniej i że zdążę Wam cokolwiek opowiedzieć. Zadzieram kiece i lecimy. Czy da się podróżować po świecie bez znajomości języków obcych? Tak, da się. Czy jest to proste? Nie, nie jest. Szczególnie jeśli jest się z Polski i naszym językiem jest język polski, którego niemal nikt nie rozumie. Niemal, bo nie tak zupełnie nikt, ale o tym trochę później. Czy da się podróżować po świecie bez znajomości języka angielskiego, niemieckiego, francuskiego, hiszpańskiego? No oczywiście, że się da, moi drodzy. Ja mam przykłady osób, które naprawdę nie porozumiewają się w żadnym języku albo mają zasób słownictwa dosłownie zamykając się w 30 słowach po angielsku i nadal podróżują na własną rękę. Tak więc nie tylko zawsze z biurem podróży. Oczywiście, jeśli chcecie wyjeżdżać na wakacje bardziej, czy odkrywać nowe miejsca właśnie z biurem podróży, to w ogóle Wam ten język jest niepotrzebny, dlatego że tam zawsze będzie ktoś, kto Wam pomoże, kto Wam ułatwi, kto Wam przetłumaczy, kto Wam zorganizuje, więc właściwie w ogóle nie ma się czym przejmować. Wydaje mi się, że brak umiejętności językowych jest jednym z tych aspektów, które zawsze podajemy jako pierwsze, mówiąc: oj, boję się podróżować, oj, boję się wyjechać gdziekolwiek na własną rękę, oj, nigdy w życiu sam nigdzie nie pojadę. Dlaczego? Bo to, bo tamto, bo nie znam języka, bo nie rozumiem po angielsku, bo nie umiem się nauczyć języka. Ja to w pełni rozumiem, dlatego że ja w tej chwili mówię po hiszpańsku i po angielsku pewnie lepiej niż po polsku już po tych kilku latach, natomiast ja pamiętam świetnie czasy, które były nie aż tak odległe, bo mniej niż 10 lat temu ja nie mówiłam w żadnym języku. Przez całe moje życie kładło się mi do głowy, no właśnie taki mam świetny polski w tej chwili. Mnie przez całe życie od samego początku próbowano włożyć do głowy język niemiecki. Także od szkoły podstawowej przez gimnazjum, liceum i studia uczyłam się języka niemieckiego. Nie mówię po niemiecku, rozumiem coś tam, niewiele. Dogadać się dogadam, ale jest to bardzo odległe od znajomości języka i nigdy tego niemieckiego nie podaję ani w swoim CV, ani nie przyznaję się podczas podróży, że mówię po niemiecku i tylko w sytuacjach bardzo awaryjnych tego niemieckiego używam.
Dlatego ja nie wierzę w naukę języków w szkole, nie wierzę w kursy językowe, ale też nie wierzę w to, że ludzie nie mają talentu do języków. Oczywiście, jednym jest łatwiej, innym trudniej nowy język przyswoić, natomiast nie wierzę w wymówkę pod tytułem nie, bo ja nie mam talentu i nigdy się nie nauczę. Dlaczego? Dlatego, że ja dokładnie tak mówiłam. Dzisiaj nie wyobrażam sobie życia bez angielskiego i jakby nie, w ogóle nie umiem sobie wyobrazić podróży też bez angielskiego, bez hiszpańskiego podobnie. Natomiast, tak jak mówię, język jest bardzo przydatny i bardzo ułatwia sprawę, co nie zmienia faktu, że bez języka też da się podróżować i wierzcie mi, świetnie można się dogadać po prostu serduchem i rączkami i taką serdecznością i pozytywem i ludzie z reguły reagują bardzo radośnie. No i druga kwestia jest taka, że przed wyjazdem do danego kraju zawsze można sobie przyswoić te 30 słów, bo umówmy się, nawet jeśli uważacie się za beztalencie językowe, to przyswojenie 30 słów aż takie trudne nie jest. Jakich języków warto się uczyć najbardziej? Według mnie, jeśli marzycie o podróżach po świecie i zastanawiacie się, jakich języków warto się dotknąć i zacząć uczyć, to będzie to z pewnością na początek angielski i hiszpański właśnie. Dlatego, że po prostu mówiąc po angielsku i po hiszpańsku dogadacie się niemal wszędzie na świecie. Po prostu. Oczywiście najbardziej przydatnym językiem w podróży jest język angielski. Myślę, że nikogo to nie zaskoczy. Gdziekolwiek nie pojedziemy, tam z reguły znajdziemy kogoś, kto po angielsku choć kilka słów powie. Z reguły, bo nie zawsze. Są kraje i szczególnie małe miejscowości, miejscowości mniej turystyczne, gdzie nikt po angielsku mówić nie będzie. Ale jednak największa szansa, że to właśnie angielski będzie tym językiem, w którym uda nam się porozumieć. Drugim takim językiem jest język hiszpański, w którym porozumiewa się mnóstwo osób na całym świecie. Przede wszystkim jest to język ojczysty nie tylko w Hiszpanii, ale też w całej Ameryce Południowej, w Ameryce Centralnej, w części Stanów Zjednoczonych i w wielu innych krajach, gdzie hiszpański jest może nie zawsze językiem urzędowym, ale jest językiem używanym na co dzień. Tak jak na przykład tutaj. Hiszpański nie jest językiem urzędowym, a jednak jest czwartym językiem w kraju, w którym porozumiewają się niemal wszyscy. Ja tutaj na Curaçao porozumiewam się częściej po hiszpańsku niż po angielsku. Językiem hiszpańskim, moi drodzy, posługuje się niemal 5% światowej populacji. To jest około 350 milionów osób. Dla porównania językiem polskim według statystyk posługuje się od 39 do 48 milionów osób. No, łatwo porównać, który język jest nieco bardziej użyteczny, szczególnie podczas podróży właśnie. No powiem Wam, że podróżując po świecie i mając te 50 krajów, w których byłam, w wielu z nich mieszkałam przez kilka miesięcy, z angielskim i z hiszpańskim byłam w stanie dogadać się niemal ze wszystkimi.
Chwilka przerwy. Jeśli Wam się podoba to, o czym ja opowiadam, jeśli uważacie to za przydatne, jeśli chcecie wiedzieć coś więcej o mnie i o moich podróżach, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji tam na dole. Zadzieram kiece i lecę, będę Wam ogromnie wdzięczna. Zachęcam też do komentowania tego wideo, dlatego że liczę na dyskusję w tym temacie, liczę na poznanie Waszych doświadczeń w podróży z językami bądź bez języków. Zachęcam też mocno i serdecznie młodych ludzi do komentowania tego wideo, dlatego że do Was staram się kierować właśnie to konkretne wideo. Do nastolatków, do licealistów, do studentów, do tych, którzy marzą o podróżach, chcieliby podróżować, chcieliby mieszkać za granicą, studiować za granicą. Kochani, język zmienia wszystko. Ja sobie nie jestem w stanie wyobrazić, jak moje życie w tej chwili wyglądałoby, gdybym mówiła tylko w języku polskim. I tak jak powiedziałam i podkreślam, da się podróżować bez języka, ale jeżeli chcecie podróżować przez większość swojego czasu, jeżeli marzycie o takim życiu podróżnika, to naprawdę studia studiami, nauka nauką, ale język jest najważniejszy. I ja nie mówię, że musicie chodzić na kursy, nie mówię, że musicie studiować filologię zagraniczne, ale po prostu nauczcie się języka. Jak zatem przyswoić język, jeśli ja nie namawiam do studiowania języka? Ano da się. Jest kilka takich trików. Trikiem numer jeden, najważniejszym i najbardziej przydatnym i takim, który ja osobiście używam ucząc się nowego języka, jest przebywanie wśród tego języka. I teraz mi powiecie, tak, bo ty to sobie wyjeżdżasz i sobie mieszkasz w Hiszpanii, no to później mówisz po hiszpańsku. Jasne, to jest najlepsze rozwiązanie. I jeżeli macie możliwość, jeżeli zastanawiacie się nad studiami za granicą, nad odwiedzeniem rodziny, nad wyjazdem na jakiekolwiek kursy, zawsze tak. To jest najlepsza opcja. Nie próbujcie się wtedy porozumiewać na przykład po angielsku, jeśli jedziecie do kraju, gdzie się mówi po hiszpańsku, po włosku, po niemiecku, to starajcie się przemóc w sobie i używać tego danego języka. Ja w ten sposób właśnie hiszpańskiego się nauczyłam. Natomiast otoczyć się językiem można fantastycznie, nie wyjeżdżając z naszego pięknego kraju, dlatego że możecie oglądać wiadomości tylko w danym języku. Oglądać głupiutkie seriale, komedie, nawet kreskówki, dlatego że są one bardzo łatwe do zrozumienia. Ja na przykład Przyjaciół to był pierwszy serial, który obejrzałam po hiszpańsku. Ja wtedy po hiszpańsku umiałam powiedzieć może z 50 słów i obejrzałam wszystkie odcinki, całą serię, rozumiejąc piąte przez dziesiąte, ale po prostu mój mózg przestawił się na myślenie po hiszpańsku. Ja nie mówię, że po obejrzeniu Przyjaciół ja nagle zaczęłam mówić po hiszpańsku, no bo to by było rewelacyjne i w ogóle wszyscy byśmy mogli w ten sposób, tak? Ale chodzi o to, żeby obywać się z językiem. Słuchajcie muzyki w danym języku, słuchajcie wiadomości, oglądajcie telewizję. Jeżeli jesteście w stanie już coś przeczytać, to zacznijcie czytać. Możecie też w internecie poszukać grup, gdzie ludzie wymieniają się językami, gdzie chętnie Was nauczą za friko, wcale nie musicie za to płacić. Ludzie, którzy chcą po prostu pogadać na Skype'ie w danym języku, więc jeżeli chcecie się nauczyć niemieckiego, hiszpańskiego, włoskiego, Są strony, podam Wam linki na dole w opisie, gdzie po prostu możecie znaleźć kogoś, kto chciałby się nauczyć polskiego również, albo jakiegoś innego języka, który Wy już znacie. I w ten sposób możecie się wymienić. Ba, są ludzie, którzy chcą się nauczyć na przykład grać na gitarze, albo malować, albo cokolwiek, co Wy potraficie i za to oni postarają się Was nauczyć danego języka, nauczyć albo chociaż pokonwersować. Więc jeżeli będziecie się obywać z tym językiem i będzie Was ten język otaczał, to po prostu znacznie łatwiej będzie Wam go przyswoić. Ja powiem Wam, że jeżeli chodzi o hiszpański, to miałam w swoich dłoniach jedną tylko książkę hiszpańskiego w swoim życiu. Czy czegokolwiek się z niej nauczyłam? Może minimalnie gramatyki, ale tak naprawdę to bez tej gramatyki też jesteście w stanie się nauczyć języka. Ja uważam, że nauka języka najskuteczniejsza to jest taka, jak uczy się dziecko języka swojego ojczystego. To znaczy słucha i próbuje powtarzać. I w ten sposób ja nauczyłam się tych dwóch języków, w których jestem, jakby czuję się najpewniej dzisiaj, czyli angielskiego i hiszpańskiego. Ja nie mówię, że jak pójdziecie na kurs, to się nie nauczycie, tylko będzie to wymagało dużo więcej wysiłku i to będzie taka nauka trochę bardziej monotonna, może cięższa, zależy dla kogo oczywiście. Natomiast ja uważam, że to, że otoczycie się językiem, nawet jeśli pójdziecie na kurs, to warto robić dwie rzeczy jednocześnie. Ja, kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i bardzo Was proszę, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, swoimi doświadczeniami. Czy warto uczyć się języków obcych? Czy są tak bardzo konieczne, jeśli chcemy podróżować? Czy spotkało Was coś dziwnego, zaskakującego albo zabawnego w związku z tym, że w danym języku porozumiewacie się bądź się nie porozumiewacie? A może znacie jakieś triki, jak nauczyć się nowego języka? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, więcej osób z tego skorzysta. Dzięki ogromne za uwagę. Kto nie zasubskrybował, to serdecznie zachęcam. Dziękuję. Za tydzień zabieram Was w jakieś cudowne, egzotyczne miejsce.